To dzień dobry, dzień dobry. Yy, kurde, co tam za jakiś krzyk kozy był? E, tak, dzień, dzień dobry moje plastusie i teletubisie.
Co?
No jakiś ktoś ma jakiś klakson kozy takiej rozjeżdżanej przez ten... Nie lubię tej mapy. <laughs>
No to tak... Nic nowego? <laughs>
No, nie lubię. Nie, nie, zastanawiam się, czy to się lepiej z lewej jedzie, czy z prawej.
Z lewej zdecydowanie, bo masz najazd na ten. Potem na prawo.
No niby tak, ale w sumie z prawej się potem nie wykręca.
No właśnie.
No, no i...
Że Marcin ci podpowie.
No, tak mi podpowie, że znowu będziesz wygrywał. To jest, to jest...
Nieprawda, to odcinek do ciebie, więc ja pomyliłem swój odcinek i ty, ty musisz teraz, wiesz.
Tak, i teraz się muszę pocić, no.
No, no to, a co ty, nie, ty się nie, nigdy nie pocisz, jak jeździsz w Trackmanie? Człowieku, jestem tu największym spoceńcem. Ja to mam trzydziesty pierwszy local record na tej planszy.
No i osiemdziesiąty i, i co? I co?
I, i, i co?
I, i, i co?
I co?
I co?
I,
I co w mojej sprawie?
i jestem lepszy. No i tyle, no.
No, no właśnie.
<laughs> No, no właśnie.
A, a tak nie powinno być. Przecież wszyscy wiedzą, że ja najlepszy w Trackmanie.
Nie no, to najlepsza to młoteczka w Trackmanie, więc...
Nie, ona jest najsuper.
A tak.
No i nie przeskoczyłem tam, no i...
Aha, no ja też nie. Kurde, co tu się... Ja już też nie pamiętam tego zakrętu, tego takiego przed tymi wybijaczkami. To najlepsza to motobaba w Trackmanie.
No i zleć. O, to tak, tak, szczególnie jak ty na jej koncie jeździsz, co? <laughs>
Tak. Aj, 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 aj. No i... Ło, ktoś tutaj siedemnastą Daddy właśnie walnął.
Mm. Mm. Ogólnie słyszałem, że się podobno y, strasznie y, widzom spodobał y, ostatni odcinek u mnie.
Taki czubie. A o czym?
Zadowoleni byli z tego korka strasznie.
A, no Koreczek był spoko. No mnie też się, mnie też rozbawił.
Tak. Bo tak...
No w końcu pokazałeś Stream Decka, no to no...
Tak, tak, tak. W trakcie montażu tak stwierdziłem, że no nie, to musi być korek. <laughs> No to, to się nie da bez i... No i, no i jebło, no.
Jebło to jebło, na chuj drążyć temat.
Jebło to jebło, na chuj drążyć temat, no.
<laughs> Oczywiście. Ty no, nie, nie mogę tej mapy. Ty, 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 ty. Po co takie? Zróbcie mapy takie, takie Press W Challenge na przykład, nie?
Ty, no co ten wyprawia tutaj w ogóle, ten, ten tutaj, ten, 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 co on z tą Dedimanią, no oszalał?
Ten, ten, ten jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem?
No.
No nie wiem właśnie, co, co on se.
Oszalał, czy, czy, czy jak?
Co on se. Ale najlepsze jest to, że on jest dopiero y, czwarty na tym. Na, na live rankingu, nie?
Aha, czyli dobra, wchodzi mu, dobra, już wiem, o co chodzi, no czyli te Daddy, Daddy mu wchodzą fajnie.
No.
Bo to tak czasami bywa.
No tak, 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 to prawda.
No, kolejny, o, osiemnasty lokal zrobił Ultra Sapphire.
Okej.
I mnie zrzucają z moich...
A, a, a ja? A, a ja kiedy zrobię lokal?
A ty co? A to ja nie wiem, to się siebie pytaj.
Coolphone, kiedy zrobisz lokal?
No i co ci odpowiedział?
Tylko taki, wiesz, lokal rekord, a nie, że lokal, że budynek, że ten postawisz i lokal wynajmiesz, to tak nie działa, czy nie, nie. Nie o taki lokal, lokal mi Coolphonie chodziło.
No i co ci odpowiedział?
No nic, milczy.
<laughs> Menda.
Chami prostak w ogóle.
No nie? Totalna menda.
Widać, że z Podkarpacia.
<laughs> To prawda.
No. Ej, ty też tego jeszcze nie dojechałeś, widzę.
No bo strasznie mi wychodzi ten jeden zakręt teraz.
Ej, czyli, czyli jak dojadę, to...
Właśnie dwudziesty czwarty lokal zrobiłem.
Właśnie miałem mówić, że jak dojadę, to wygram z tobą, ale okej. Okay. Dobrze, że tego nie zdążyłem powiedzieć.
Nic nie mówiłeś, tak? To wytnie się.
Nie, nic nie mówiłem. Wytnij. Nawet nie trzeba wycinać. Nie, nie zdążyłem nic powiedzieć nawet.
<laughs>
Nie trzeba wycinać. To się samo, samo się ocenzurowało od razu, automatycznie, autocenzura po prostu, nie?
No nie, tak jakoś, no tak ja tylko pociągnął, no.
Znaczy się, sorry, self-cenzura chciałem powiedzieć.
Self-cenzura, tak, tak, tak.
Tak.
I yy, self-biografia.
No.
Kto napisał twoją self-biografię?
Eee, jakiś Michał podobno.
<laughs> Bardzo mi się podoba, kto, kto napisał autobiografię Piłsudskiego. No nie wiem, pewnie jakiś jego przyjaciel albo ktoś, no.
No na pewno Henryk Sienkiewicz.
Tak, ja też byłbym za tym, żeby autobiografię Piłsudskiego napisał. A według was, drodzy widzowie, kto napisał autobiografię Piłsudskiego? Ale bez sprawdzania w internecie, kto napisał autobiografię Piłsudskiego?
Czemu ty moich widzów, widzów takimi trudnymi pytaniami katujesz? Przecież to jest bardzo skomplikowana wiedza.
<laughs> Gabriel Socha stwierdził, że wymiatam dzisiaj. To chyba moich odcinków nie ogląda, ja zawsze wymiatam. <laughs>
No tak, no w końcu byłeś w U K, to wiadomo, gdzie nabrałeś doświadczenia w wymiataniu miotełką, nie?
Gabriel Socha chce, chce ekstendować. Jeszcze ten, wiesz co, ja bym go...
Eee, Kids, Gabriel, Socha.
<laughs>
No nie, unknown login. Kurde, musiałbym wejść w ten. A zrobię to, a co mi tam, kurde? Players, Gabriel, a, bo on jest Gagus jeden dwa trzy. Kick.
Yippee!
<laughs>
O Boże, ty zły człowieku.
I jeszcze muszę skancelować. Oj, nie ma takiego ekstendowania.
<laughs>
No siema, Eniu. <laughs> Tak.
Co za zły człowiek z tego Coolphona.
Taka sytuacja, nie?
Czemu mnie kikło? To było bliżej.
No ciekawe, no! Pewnie, pewnie przedawkowałeś zapewne ten, używanie extendów. To dlatego cię kikło. Bo to jest limit na to, nie?
Limit zdrowia.
I za późno, żem skręcił, no.
Ja te, tej planszy to też jest kolejna, której nie potrafię zupełnie, a tutaj poprawiają jeszcze trzysta tysięcznych i kompletnie nie mam pomysłu, gdzie mam trzysta tysięcznych nadrobić.
Mhm. A który tu masz lokal?
sto siedemdziesiąty dziewiąty.
Mhm. To masz lepszy. Znaczy tak, na pewno trzeba wyłapać całego przyspieszacza.
To, to jasna sprawa. No i za każdym razem to robię. No zresztą mam czwarty czas w tym momencie.
No.
Ale
I potem trzeba to dość nisko zjechać i tu ładnie wyrobić i myk myk i, i ten, ale no ale to nadal jest za mało, nie? Też się zastanawiam, gdzie tu jeszcze jest.
na przykład Tekuzi zrobił właśnie mój lokal. sto siedemdziesiąty dziewiąty.
Mhm.
Dokładnie ten sam ma. W sensie no nie... A i ma, zresztą dokładnie to jest jego lokal, nowy, nowy lokal rekord.
Aha!
Ale powiem ci, że mam,
No, no to mnie skuzi.
Mi scusi.
mam pięć osób, które mi, że tak powiem, są razem ze mną z tym samym czasem.
Mhm.
Więc przypuszczam, że wszyscy przejeżdżamy to perfekcyjnie na stan rzeczy, jaki w tym momencie, wiesz, no na ten przejazd, wiesz o czym mówię, gdzieś tutaj jest jeszcze jakiś myczek, którego wszyscy nie robią.
Hmm, tylko gdzie? No bo raczej się nie da tej beczki ominąć.
Nie wiem.
Mi się wydaje się. Tylko trzeba to po prostu tak jakoś przyjechać tak żyletkowo już, że tak...
Nie wiem. Nie mam kompletnie na ten moment podjęcia, gdzie tutaj jest. No to przejechałem to teraz super żyletkowo, no dobra! sto czterdziesty drugi local record.
Ech, że tę.
dwadzieścia osiem tysięcznych poprawiam. Już ci mówię gdzie. Beczkę zacznij robić z prawej strony. W sensie e, nie zjeżdżaj do środka beczki za mocno, tylko przy prawej bandzie, jak już, wiesz, ten, ten, ten ostatni pasek, to jak najszybciej odprostuj.
No.
I jedź prosto przez tą beczkę. Wiesz, o czym mówię? Wiesz, tak,
Zawsze się tak staram robić.
bo tutaj widzę, że bardzo dużo czasu traciłem.
Mhm. Ale co, że jechać tam z kosem?
Tak, że cały czas z kosem i w lekkim poślizgu ją przejeżdżałem i przez to bardzo dużo wytracałem prędkości.
Mhm. Aha.
To mi jakoś tak teraz gorzej to wchodzi.
No mi też właśnie zaczęło gorzej wchodzić.
No, no tak, to bo ty teraz się boisz, żebym cię nie wyprzedził. I ty mi specjalnie złych porad udzielasz.
Tak, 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 dokładnie tak jest. Tak, dokładnie tak jest.
O, widzisz, przejechałem po swojemu, od razu jest poprawka P B.
Ale po, poprawiłeś mój P B, czy...
Ale tu za... Jeszcze nie.
Oj, to jeszcze przepaść.
Oj. Dopiero teraz dojechałem. Na początku poprawiałem P B. A tak to nie, potem nie. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie tutaj jeszcze. Trzeba po prostu jak najmniej skręcowywać, chyba mi się wydaje, ale, ale...
No tak, no ale no to no dalej nie widzę tutaj poprawki na poziomie yy, wiesz, tych trzystu tysięcznych jeszcze, nie?
Mhm. I teraz jechałem fajnie, miałbym, mógłbym poprawić, ale... Ale nie, bo się czas skończył.
Standard.
A mogli extendnąć, to nie.
<laughs> O Jezu, to dobre. O, dwudziesty siódmy lokal. Co to jest za plansza dziwna?
Co to kurwa jest?
Oj, to ja kojarzę tę mapę. To jest takie dziwne skakanie i to jest, no...
O Jezu, to jest to, to jest dzikie.
No... To jest dzikie.
Dzikie pląse tutaj, półtorej sekundy do pierwszego w ogóle lokala, nie? Ciaparito.
<laughs> Ja mam trzy i pół. <laughs> A mam siedemdziesiąty... Nie, sześćdziesiąty drugi.
Skaczesz od razu do checkpointa, przypominam, <clears throat> do nawrotki, czyli z lewej strony.
No właśnie. Dokładnie.
A i potem na prawo.
Ojejoj.
<clears throat> Dobra, to jednak nie jest trudna plansza.
Ono nie jest yy, yy, bardzo trudne, ale one tam, wiesz, to wjeżdżasz tak na, na milimetry tak troszkę, nie?
Na żyleteczki, to prawda.
No. No i dupa.
Poprawiam. Kurde, tylko na lewo, bo właśnie tam jest, tam jest, yy, w ciula cię robi jeden znak.
No po co?
Bo trzeba tam przeskoczyć na lewo, a nie na prawo, ten ostatni skok.
Mhm. Nie, bo tego pierwszego nie mogę za bardzo, co na prawo skaczę.
Ja. To.
No tak, na lewo bardziej, no na lewo.
Kurwa, w lewo, w lewo!
O, o, widzisz, o.
O. Wiedziałeś?
Pa. Jest jedna trudniejsza plansza, nie jest press W challenge, minus, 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 minus na czacie.
No i pra prawidłowo. Ja chcę same Press W Challenge. Kurde.
O, jakbym teraz, kurde, pół sekundy poprawiałem, a się nie zmieściłem, bo chyba za szybko przejechałem w ogóle.
Ja sobie muszę swój serwer założyć, będzie samo Press W Challenge.
No to jest, jest to jakaś myśl. Przecież to jest taka mapa właśnie typowo, wiesz, yy, kto to chciał skipnąć teraz?
Właśnie yy, patrzę. Chyba kogoś znowuż kiknie.
Gabriel Socha znowu.
Eee, kik.
Co za gość w ogóle?
<laughs> Znowu przedawkował ten yy, extendy.
Tym razem Kiki.
Jest? Tak, bot jest, bot jest po prostu ustawiony i, i ten, jak się wpisuje komendę extend, to, to cię kikuje, nie? <laughs>
Co za człowiek, no.
A bo cię miał rozkminę teraz, nie?
Ale niereformowalny jest ewidentnie.
Strasznie.
Dobra. Kurde, nie zmieściłem się.
Na lewo, Coolphone na lewo, na lewo, pamiętaj na lewo, o, pięknie. A gdzie do mety? Też na lewo. Dobrze.
Właśnie na lewo tam, bo to wygląda, że strzałki ci pokazują, że na prawo, a ten ostatni skok przynajmniej, nie?
Jezu, pięćdziesiąty lokal, a i tak jestem ostatni, no weź.
<laughs> No bo to jest, jak już ktoś to przejedzie, to ma dobry...
Ale to jechało w ogóle pięć osób, także... I to jechałem, jestem lepszy!
No właśnie, ja cały czas to próbuję przejechać lepiej niż to zrobiłem, wiesz, za pierwszym razem. Dobra.
Hm.
Dobra, dojechane.
Gabry.
Kurwa, no nie.
Przepraszam. Przecież to fatalny czas zrobiłem teraz, więc...
Gdzie ten kursor? Ej, nie mogę cię kiknąć, to jest chamstwo!
<laughs>
<laughs>
Oj, no przykro mi, no co, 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 chcia, chciałbym ci jakoś pomóc, no.
Weź się sam kiknij albo co?
<laughs>
No chciałem kiknąć, chciałem, żeby nie było. No ale nie mogę.
Bo tutaj jest kwestia tego, jak ci wejdzie y, kilka driftów po prostu, bo
Mhm.
czy masz prędkość, żeby przydrifcić te, te zakręty sto osiemdziesiątki, czy nie?
Tak, tak, tak. To się zgadza.
<gasps> Oj, jak no, no.
Oj. No co ty? Że aż tak? Że...
No, no.
No kurde, ale naprawdę, że aż...
No. Ale to tak jak maka, że normalnie ci mówię.
Ojojoj.
Ojojoj, pięćset tysięcznych znowu poprawiałem i znowu to spoprałem, no.
Mhm.
To tak jak kaka, no.
Aż takie.
No straszne.
Wow.
No nie, no po prostu, żeby na najprostszych fragmentach spiermandalować, to już... To już tylko ja tak potrafię, nie?
Nie, ja też. O, patrz, Gabriel się sam chyba chciał sobie ten extenda chyba zrobić i, i sam wyszedł z serwera automatycznie.
<laughs> No nie zmieściłem tego, tak jest, no trudno.
<laughs> Nauczył się.
A jak mi ten siad teraz drifcik pięknie... No to bym potem zepsuł, ale to... Ale mi pięknie siadł drifcik, nie?
O, ale Gabriel Socha za to tutaj zrobił czterdzieści cztery i pół sekundy, a Skill Dogi pięćdziesiąt pięć sekund. No to już powiem ci, że to no, pięćdziesiąt pięć sekund na takiej planszy.
Trza, trzeba umieć.
Co trzeba umieć, chyba że zostawił przed metą po prostu.
Trzeba umieć. <laughs>
<laughs> Poszedł się napić, wrócił, o, nie dojechałem jednak, dobra.
Tak.
<laughs> No bo, znaczy, wiesz, są mapy, których po prostu nie da się przejechać za wolno, bo, no bo nie przeskoczysz do pewnych miejsc.
Tak. To się zgadza. Co to jest za mapa?
To już tu, nie wiem, mam tu pięćdziesiąty piąty. Aha, dobra, no Jezus, to ta mapa.
Widzę. Widzę, że masz pięćdziesiąty piąty, bo ja mam sześćdziesiąty i...
Aha, i mnie wyłapujesz jeszcze.
A!
Już wiesz, co to za mapa?
Tak.
Niestety wiesz.
Teraz już wiem.
Dobra, będzie poprawka, ale nie P B oczywiście.
To jest mapa, to jest mapa do kręcenia głową.
Czemu do kręcenia głową?
No bo jak chcesz zakręt wyrobić na full speedzie, to wiesz, kręcisz głową, żeby się zmieścić, nie?
<laughs> No tak. Coś w tym jest.
No spoko, na poprzedniej mapie skręcałem całym fotelem nawet tej grze.
<laughs> No to jest takie, wiesz.
Taki progracz jestem.
Ja tu chyba dałem łapkę w dół w ogóle tej mapie.
Dlaczego?
Nie wiem, bo nie lubię jej.
No co ty?
Można byłoby się zastanowić, po co ona to jest na serwerze, skoro właściciel serwera jej nie lubi. No ale...
Co ty masz do gadania?
To dla graczy, no.
No.
Dla ludzi!
O. Jest dobrze. Zaczynam coraz bardziej lubić tę mapę.
Aha, bo mnie wyprzedziłeś.
Znaczy się, jeszcze nie jest to takie, żeby to było dobre, ale, ale jest lepsze.
Ja jedenaście dwieście dwadzieścia pięć tu mam czasa.
A to nie, P B to mam gorszy. Bo mam dwieście trzydzieści siedem. Ale teraz cię wyprze- wyprzedzłem. Chociaż przez chwilę, chociaż, chociaż jedną chwilę na tym odcinku. Chwilę byłem. Chwilę byłem lepszy.
<laughs> No tak, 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 wszyscy widzieli.
No.
Że przez krótką chwilę byłeś lepszy. Tu trzeba te dwa pierwsze zakręty bardzo ciaśniutko wziąć.
No, no.
I tak ładnie, płynnie po prostu na full speedziku wjechać, wiesz. W zasadzie dwa kliknięcia bez poprawek.
Mhm. No, może trzy.
No przy dwóch masz najlepsze prędkości, więc
Znaczy się na sam początek można chyba też jakoś tak zacząć, tak. Też może nie?
sam początek na jedno kliknięcie.
Mówisz?
No pewnie. W dokładnie, w idealnym momencie zaczynasz skręcać i jest perfekto.
Mhm.
No i potem ten skok, żeby idealnie trafić, kurde.
No właśnie ten skok jest y, tricky trochę, bo on... Y,
Bo tak się zastanawiam, nie trzeba arbreakować przypadkiem coś jeszcze troszkę tak jakby, nie?
no właśnie...
No właśnie nie wiem, najlepiej było wylądować na tam już za górką, nie za szczytem, ale...
Znaczy ja ląduję za szczytem, co nie, nie, nie poprawia mi jakoś mocno sytuacji, bo się odbijam od kolejnego szczytu.
Mhm.
Ale zrobiłem ten trzeci czas, no jest, jest poniżej trzystu, tak? jedenaście trzysta przekroczone, więc nie ma tragedii.
jedenaście, jedenaście czysta. jedenaście sztuk czystych. No człowieku, co będziesz z tym robił?
O.
Napierdolę się jak księciuniu.
<laughs> Spoko, spoko. Wiedziałbym, co z tym zrobić.
Mhm, okej. Chyba że tak.
Kurde, to trzeba idealny moment wybrać, żeby skręcić ten pierwszy, bo naprawdę od tego zależy pięćdziesiąt tysięcznych.
Mhm.
Od tego pierwszego zakrętu.
To się zgadza.
I drugiego. O.
No i niepotrzebnie odbiłem na lewo. Po co to robisz, Coolphone? Po co to robisz? No, dlaczego?
Kurwa! Dlaczego? Jeszcze jakieś pytania?
No.
trzydzieści tysięcznych gorzej. Wystarczy dosłownie jeden zakręt spierdzielić i już jest.
Mhm. No ale to jest to zrobienie jest dwieście tysięcznych. Ja się pytam, gdzie?
Przypuszczam, że ta ostatnia górka, którą, że tak powiem, się źle odbija, to można jeszcze na przykład pod jakimś kątem, albo nawet można byłoby ominąć tą trampolinę na koniec.
O, widzisz, to, to może być, no. Ominięcie tego. No i przed... No kurde, no.
<laughs> Tak dobrze mi szło.
Nie no, miota, miota mną jak szatan, no.
Nie wiem, czy to się... Nie, nie da się tego ominąć. To czwarte miejsce to jest nie najgorzej, no.
Ech.
Dobra, zostawię tą łapkę w górę, bo... bo tak.
Po prostu, po prostu nie mam pytań, nie.
<laughs>
Nie, to po... Tego odcinka być nie powinno. Na razie, pa.
No pa.